Joanna Opozda odwołała wyjście na Sylwestra z powodu nagłej choroby syna. A taką miałam ładną sukienkę, Joanna Opozda chciała zaszaleć w sylwestrową noc. Niestety, jej plany pokrzyżowała nagła choroba syna. Troskliwa mama była więc zmuszona zrezygnować z imprezy i pozostać w domowym zaciszu. Joanna Opozda nie ma na co dzień zbyt wielu okazji, by zaszaleć i rzucić się w wir dobrej zabawy. Aktorka mieszkająca wyłącznie z niespełna trzyletnim synem Vincentem bardzo rzadko pojawia się na czerwonym dywanie. Zdecydowaną większość czasu pochłania jej bowiem opieka nad dzieckiem. Joanna Opozda dokazuje z Vincentem na balijskich wczasach, odsłaniając smukłą sylwetkę w centkowanym bikini. Znana mama planowała zrobić sobie wychodne w sylwestrową noc. Niestety, na przeszkodzie stanął jej pogarszający się stan zdrowia chłopca, wskutek czego bez chwili wahania odwołała wszelkie plany. Podczas kiedy większość z nas bawiła się na hucznych domówkach i imprezach plenerowych, Opozda próbowała zbić synowi gorączkę. Joanna Opozda pochwaliła się sylwestrową kreacją. trzydziestosześciolatka udostępniła na Instastory nagranie zarejestrowane w pokoju małego Vincenta. Troskliwie zapytała chorego malca, czy przygotować mu kaszkę. Aktorka szybko wytłumaczyła zaistniałą sytuację. W tym roku Sylwester w łóżku z moim chorutkim Winim. Życzę wam przede wszystkim zdrowia, kochani, napisała do swoich odbiorców. Joanna Opozda nie zaprezentowała się jednak w zestawie dresowym czy w rozciągniętej koszulce. Wręcz przeciwnie, dobór jej kreacji wskazywał na to, że była zmuszona odwołać wyjście na bal dosłownie w ostatniej chwili, a taką miałam ładną sukienkę, podpisała selfie wykonane w szałowej kreacji. Jej wybór padł na połyskującą błękitną minisukienkę na ramionczkach z marszczeniami i głębokim, bardzo wąskim dekoltem, dzięki której podkreśliła swe zgrabne nogi i szczupłą sylwetkę.